Cześć wszystkim, tutaj Julia C. Witam Was w kolejnym filmie dzisiaj. I dzisiaj mamy kolejną recenzję kolorowanki, tak właściwie. <clears throat> A jest to kolorowanka Anity Graboś pod tytułem Pestki. Co to pierwsza kolorowanka tej autorki to były Wyspy, których recenzja już się pojawiła, także możecie sobie zobaczyć. No i na pewno też był już przegląd wysp, ponieważ wyspy są przeze mnie już dawno ukończone. A dzisiaj Wam pokażę pestki, które no są zaczęte, ale jeszcze nie do końca są ukończone. Także zapraszam. No i tutaj na samym początku jest taki krótki opis tej kolorowanki, także może Wam go przeczytam. Wydaje się niepojęte, że z małej pestki powstaje drzewo i że taka pestka może czekać w ziemi kilka lat, zanim postanowi zostać rośliną. Raz na skraju ogrodu mojej babci wyrosła jabłoń z wyrzuconego przez kogoś ogryzka. Coś niesamowitego. Po kilku latach miała pierwsze jabłka, a ja niecierpliwie czekałam, żeby ich wreszcie spróbować. W babcinym ogrodzie było dosłownie wszystko. Maliny, róże, poziomki, dynie, szparagi i kury, które zawsze się tam zakradały. Każdego lata drlowaliśmy wiśnie. Świetna zabawa. Ja i siostry cały czas, cały dzień chodziłyśmy z wiśniowymi piegami. Babcia nie miała pojęcia o ogrodach francuskich, pięknych w swojej symetrii, ani o angielskich, naśladujących naturalność dzikiego krajobrazu, a już zwłaszcza o japońskich, w których nawet piasek jest uporządkowany. Wszystko zaczyna się od pestki, ogród warzywny i park. Z zalążka rozwijają się także marzenia i opowieści. Bez nich, jak wiadomo, nie byłoby książek, obrazów, rzeźb ani domów. Jeśli macie ogród, niech pomoże wam w kolorowaniu, jeśli nie, wymyślcie go sobie. A na końcu książki zostawiłam pestkę, z której wykiełkuję, co tylko zechcecie. Anita Graboś. Tak. Także to jest taki krótki opis tej kolorowanki, taka też historia trochę Anity Graboś, także bardzo podoba mi się ten wstęp tutaj. No i niestety, tak jak większość kolorowanek z tego wydawnictwa, niestety ona również się rozpada. Ale mam kilka kolorowanek z tego wydawnictwa, także już wiem, co to jest, co to znaczy. I niestety tego nie zmienią, chyba. Bo to jest kolorowanek z tego wydawnictwa polskiego. Mam chyba 5 albo 6, już nie pamiętam, ale coś koło tego. I każda z nich, nieważne jak jest sklejona, zawsze musi się rozpadać. Dajcie znać, czy wasze kolorowanki właśnie z sztuki kolorowania też tak mają, bo moje na serio mają. No. Tutaj mamy pierwszy obrazek, takie bardzo kolorowe ptaszki. Jeżeli dobrze pamiętam, no to chyba je kolorowałam kredkami Polycolor albo Mondeluzami. O, tutaj na pewno było to kolorowane kredkami Mondeluz na mokro, bo już to od razu widzę, że było to rozmaczane. Także taki obrazek też z ptaszkami. No i tutaj główną rolę grały kredki Faber-Castell Zamek, 48 kolorów, bo już poznaję te kolory właśnie. I tutaj chyba też był użyty jakiś pisak do zaznaczenia linii, bo tutaj jest ogólnie taki labirynt i tutaj ptaszki mówią: pomóż naszej mamie przejść przez labirynt gałęzi. Także tak to wygląda. Bardzo podoba mi się ogólnie ten obrazek, fajny pomysł. O, i tutaj też były użyte kredki Faber-Castell Zamek. Tak, przy tym obrazku. Moim zdaniem fajnie mi to wyszło, takie różne pestki. O, ten obrazek też bardzo lubię. Tutaj akurat użyłam kredek Polycolor 36 kolorów i to była ta edycja specjalna od Olsikowej. Bardzo mi się podoba, jak mi to wyszło. Zwłaszcza podoba mi się to kółko, które zrobiłam. Liście też bardzo fajnie mi wyszło, także podoba mi się bardzo ten obrazek, jak mi wyszedł. No i tutaj mamy ogród babci, który był opisany trochę w tym wstępie. Tak wygląda moja interpretacja. Myślę, że całkiem nieźle mi wyszedł mi ten obrazek i wydaje mi się, że też go kolorowałam kredkami Polycolor. Podejrzewam, że to był zestaw 72 kolorów. No i tutaj piękna dynia. Ogólnie bardzo podoba mi się ten obrazek, bo te wszystkie łodyżki wychodzą z włosów tej oto dziewczyny, która tutaj siedzi. Także jest to bardzo ciekawie przemyślane i bardzo mi się podoba. I ten obrazek też chyba kolorowałam kredkami Polycolor, 72 kolory. No i obrazek, on też mi się bardzo podoba, myślę, że niedługo już go pokoloruję, bo ma takie fajne, jest tutaj takie fajne drzewo z różnymi owocami na... Właśnie różne owoce są na tym drzewie i też są jakieś kasztany, żołędzie, naprawdę dużo tutaj rzeczy. Tutaj są między innymi też takie owoce, których na przykład nie rosną na drzewach, co jest moim zdaniem bardzo ciekawe i nie mogę się doczekać, kiedy się za niego zabiorę. Tutaj kolejny obrazek, czyli koszyk z owocami. Tutaj też chyba użyłam jakichś kredek, ale nie pamiętam już jakich, ale ogólnie podoba mi się, jak wyszedł ten obrazek, jest naprawdę śliczny.
No i tutaj kolejny obrazek, to podejrzewam, że też kredki Polycolor 72 kolory. I mamy tutaj taką spiżarnię, która też bardzo mi się podoba i uważam, że wyszło mi dość fajnie. No i tutaj kolejny mój ulubiony obrazek, czyli różnego rodzaju warzywa. Tutaj też były kredki Polycolor, 72 kolory. I uważam, że bardzo fajnie mi wyszedł ten obrazek. Jest super. No i tutaj groszek, też mi się bardzo podoba ten obrazek i też na pewno już niedługo go pokoloruję. Tutaj mamy ogród angielski. Też całkiem ciekawe. Nie wszystkie obrazki mi się tutaj podobają, także na pewno już niedługo je pokoloruję. No i tutaj kolejny obrazek, czyli taki piknik na łonie natury. Bardzo podoba mi się ten obrazek i tutaj też chyba były kredki Polycolor, 72 kolory, jeśli dobrze pamiętam. O! A tutaj jest bardzo ciekawy obrazek, bo tutaj użyłam farb akwarelowych z Ikei. I moim zdaniem całkiem ciekawie to wyszło. Jest bardzo dużo kolorów i podoba mi się ten, jak wyszedł ten obrazek, fajny jest. No i tutaj też jeden z bardziej udanych przeze mnie obrazków, czyli taki oto wazon z różnymi kwiatami. I tutaj też użyłem kredek Polycolor 72 kolory, ale wydaje mi się, że też tutaj były użyte kredki Koh-i-Noor Polycolor 36 kolorów. To była ta edycja specjalna od Olsikowej. Wydaje mi się, że właśnie tutaj też użyłam tych kolorów. Ale bardzo podoba mi się ten obrazek. Uważam, że wyszedł mi naprawdę świetnie i jest to chyba jeden z najładniejszych obrazków, jakie tutaj pokolorowałam. Naprawdę uważam, że jest piękny. I takie oto kwiatki, też bardzo fajne. Tutaj mamy kolejny labirynt, tym razem w takim kwiatku i tutaj jest napisane: znajdź drogę do wnętrza róży, odszukaj te wszystkie nasze siostry. I jeżeli chodzi o ten obrazek, no to tutaj są biedronki na tej róży. One tutaj chodzą i trzeba je szukać podczas kolorowania, także to jest fajne, podoba mi się. No i tutaj mamy kolejny obrazek, tym razem jest to ogród francuski. I tutaj na pewno użyłam kredek Koh-i-Noor Mondeluz 72 kolory, bo jak widać rozmaczałam to wodą i wygląda całkiem nieźle. I mi się nawet podoba. Taki rzeczony obrazek. Tutaj mamy same owady, też całkiem ciekawe. Tutaj mamy taki obrazek. O, tutaj mamy akurat ogród japoński nocą. Bardzo podoba mi się ten obrazek. Mamy takie różne rośliny.
O, ten obrazek też jest bardzo fajny. Tutaj mamy taką rzekę, czy ogólnie jakiś zbiornik wodny, rośliny, ptaszki. To fajne. Mamy chyba kolejny labirynt, czy coś w tym stylu. Albo po prostu taki obrazek z korzeniami, czy coś w tym stylu, można by tak powiedzieć. O i tutaj też zawijaski. Fajnie to wygląda. No i tutaj mamy obrazek z krasnoludkami. I tutaj jest napisane, jest nas 107 i tylko dwóch bliźniaków. Znajdziesz ich? Tak, także tutaj też na pewno podczas kolorowania dowiem się, który krasnolud jest bliźniakiem z którymś. Także będzie to dosyć ciekawe i podoba mi się akurat ten obrazek. Mamy kolejny z takimi dziwnymi zwierzaczkami, które mi trochę przypominają koty. Jeżeli wiecie, jakie to mogą być zwierzątka, no to dajcie znać w komentarzach, bo nie jestem pewna, co to może być, ale mi to przypomina jakieś kotki albo pieski. Dajcie znać, co o tym myślicie, ale ten obrazek też jest bardzo ładny. Mamy takie oto drzewo z ptaszkami, piękną sową i różnymi innymi rzeczami, naprawdę fajne. Też mamy te dziwne stworzonka, jakby koty czy wiewiórki, nawet nie wiem, co to jest. No tutaj mamy wiewiórkę, a tutaj już takie jakby kotki, nie wiem właśnie, co to jest. No i tutaj na samym końcu, tak jak autorka mówiła, że na końcu książki jest taki oto obrazek i tutaj jest napisane, że mamy narysować swoją roślinę. Na pewno jak będę kończyć tą kolorowankę, no to na pewno coś tutaj narysuję, jeszcze nie wiem co, ale na końcu jest właśnie taki obrazek. No. I mimo że tutaj z tyłu jest tekturka, to ta kolorowanka w ogóle się nie trzyma i się bardzo rozpada, tak jak inne z tego wydawnictwa. Także niestety to wydawnictwo akurat się nie stara nad klejeniem właśnie kolorowanek, bo to jest wydawnictwo Nasza Księgarnia i mam właśnie kilka kolorowanek z tego wydawnictwa i każda z nich mi się rozpada. Dajcie znać, czy jeżeli macie kolorowanki z wydawnictwa Nasza Księgarnia, czy u was też one się rozpadają, bo u mnie praktycznie każda się rozpada.
No. Ale tak wygląda właśnie tył tej kolorowanki. Tutaj jest napisane: Anita Graboś, autorka Magicznych Wysp, tym razem zabiera nas do tajemniczego świata roślin. W pestkach znajdziemy m.in. labirynt róże, dynię olbrzymkę, piknik na trawie, ogród japoński, francuski, angielski, babciny, a także miejsce na własną twórczość. Z małej pestki wyrastają drzewa, ogrody i marzenia, a z kiełkujących pomysłów rodzą się wielkie idee. <clears throat> Tak. No i tutaj mamy z tyłu jeszcze trzy przykładowe obrazki z tej kolorowanki, które już widzieliście. No i to by było wszystko w tej recenzji. I jeżeli chodzi o tą kolorowankę, to ona bardzo mi się podobała. Uważam, że obrazki w niej są naprawdę piękne. I bardzo lubię ją kolorować. Także jeżeli szukacie jakiejś kolorowanki takiej właśnie z roślinami, no to wam polecam. Na pewno ją znajdziecie w Empiku albo w jakichś innych księgarniach. Także możecie tam szukać. I bardzo wam ją polecam, bo naprawdę jest świetna. Co prawda może akurat nie jest dobrze sklejona, ale naprawdę bardzo mi się podoba. <clears throat> Także to tyle. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa.